Przynieś koło od roweru.
Nie ma już kół od roweru.
A gdzie się podział twój rower?
Nie miałem nigdy roweru.
To nieprawdopodobne.
Gdy były jeszcze rowery, płakałem, żeby go mieć. Czołgałem się u twych stóp. Kazałeś mi iść do diabła. Teraz już nie ma rowerów.
A twoje wypady? Gdy odwiedzałeś moich biedaków? Zawsze pieszo?
Czasem konno. Odchodzę. Mam robotę.
W kuchni?
Tak.
Na zewnątrz jest śmierć. Dobra, idź sobie. Posuwa się to jakoś.
Moja wawka!
Przeklęty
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 protoplasto.
protoplasto!
protoplasto!
Mo!
Ja!
Pa!
Tak.
O, nie masz prawdziwych starców.
Żreć, żreć. No, demonicznie żreć.
Tylko to im w głowie.
Proszę, zdaje się, że miałeś ode mnie odejść.
Jeszcze nie!
Ej, jeszcze nie.
Jeszcze nie!
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Moja babka. Chcę mojej babki.
Nie ma już papki.
Już nigdy nie dostaniesz papki.
Nie ma już papki. Chcę mojej papki.
Chcę mojej papki.
Daj mu sucharka. Przeklęty rozpustniku.
Jak tam twoje kikuty?
Odczep się od moich kikutów.
Już mam sucharek.
Co to jest?
Klasyczny sucharek.
Twardy jest, nie mogę.
Zamknij go. Przysiądź go.
Nie mogę siadać. Racja.
A ja nie mogę stać.
Tak to jest. Tak to jest.
Tak to już jest.